Świat One Piece kryje w sobie setki sekretów, które nawet najwięksi fani mogą przegapić. Dziś poznacie dziesięć mało znanych faktów, które pokażą, jak głęboki i genialny jest umysł Eiichiro Ody. Zaczynajmy! Oda w S B S zdradził, że gdyby Enel dalej żył na Blue Sea, jego nagroda wynosiłaby pięćset milionów berry. Choć nikt na powierzchni o nim nie wie, Oda uznał, że to teoretyczna wartość jego zagrożenia. Oda wyjaśnił, że członkowie rasy długorękich mają dwa stawy łokciowe i że te łokcie mają własne nazwy. Łokieć bliżej ręki to front elbow, a bliżej ramienia low elbow. Oda już na długo przed końcem serii przyznał w kilku wywiadach, że ma z góry zaplanowane i narysowane ostatnie strony mangi, zanim jeszcze historia na dobre się rozkręciła. Tylko jego asystent i redaktor widzieli, jak historia się kończy. Nami ma bardzo wysoki iloraz inteligencji i gdyby nie była piratką, zostałaby naukowcem lub astronomką. Jej zdolność przewidywania pogody to faktycznie wiedza naukowa, a nie magia. Hanafuda, znany również jako Król Jaszczurów, był byłym Shichibukai i członkiem Piratów Bestii, pokonanym cztery lata temu przez Ace'a. Jego stanowisko Shichibukai powierzono Kumie, a jego hobby było kolekcjonowanie diabelskich owoców typu Zoan, a zwłaszcza tych starożytnych. Jak później również ujawniono, był on ojcem Ulti i Page One'a. Zoro podczas używania stylu trzech mieczy odczuwa ból zębów i szczęki, a każdy atak kosztuje go również fizycznie. To pokazuje, że jego styl walki wymaga nie tylko siły i precyzji, ale też wytrzymałości całego ciała, w tym również zębów. Katakuri ze względu na mit o sile swoich pleców, które nigdy nie dotknęły ziemi, śpi na ścianach. Zasadniczo opiera się o ścianę, rozluźnia się, stoi nieruchomo i zasypia w pozycji siedzącej. Fujitora i Ryokugyu mają naprawdę interesującą przeszłość. Issho pochodzi z West Blue i był szefem straży Królestwa Oi, kraju, który niegdyś istniał na Grand Line. Aramaki natomiast był policjantem w Królestwie Taia w South Blue, ale po spowodowaniu poważnego incydentu z udziałem kobiety trafił on do więzienia. Wieści o jego niezwykłej sile dotarły do rządu, który zwerbował go do służby i awansował do rangi admirała. Oda ujawnił, że jeśli owoc Smile, który zjadł Killer, zadziałałby prawidłowo, to jego transformacja wyglądałaby właśnie w ten sposób. Podczas tworzenia designu Pitagorasa Oda powiedział, że inspirował się wyglądem Robocona, który pochodził z japońskiego komediowego serialu, który był emitowany ponad czterdzieści lat temu, gdyż zna go od czasów, gdy jeszcze chodził do przedszkola.